Cześć, z tej strony Automatyk. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować walkę, bitwę E75, wymaksowany E75. Mój dorobiłem się w końcu działa. Znaczy działa, dorobiłem się troszeczkę wcześniej, ale dziś miałem okazję zagrać całkiem porządną bitwę. I tutaj dlaczego porządną, to za niedługo się przekonacie. Będę miał starcie z E100. Jaki będzie wynik tego starcia, to zobaczycie. Możecie zauważyć po kolorkach, że no, szanse są dość wyrównane. Z 50 na 50 mniej więcej. W dużym przybliżeniu. No i tak, tu ze mną ja gram niskim tierem, znaczy niższym, niższy losuję gdzieś w środku czy na końcu. Zawsze jadę tutaj w to miejsce. Bronić linii 9, tutaj K8, J8. No i cóż, no jedziemy sobie tutaj z Fochem, z Foszem, z Lorką 40 ton. No i jest tu jeszcze kilka T54 na przykład. Z przeciwnej strony widzimy już obiekta 140 oraz Fosz gdzieś tam się schował. Skampił się pewnie na torach. Dla E75 jest to dobre miejsce, w które teraz się udaje. Dość dobre opuszczanie działa ma, więc można sobie tutaj przykampić, przycupnąć za górką, skontowany elegancko, żeby tam strzały, jakie padają, no, były rykoszetami. No i tu sobie wychylam się, pierwszy frag, dobijam tego obiekta 140. Nie wiem, czy on się mnie nie spodziewał, czy coś. W każdym razie, no być może mnie nie było widać, nie mam żarówy na tym czołgu, więc nie mam tak jakby widoczności, czy ktoś mnie widzi, czy nie. Z naprzeciwka E100, słuchajcie, w tej chwili przerzucam na haeki. Dlaczego? Dlatego, że on jest tak twardy, że ja z tej odległości nie wiem, czy bym go trafił. 300 metrów widzicie, że jest. A tak strzelam i 169 obrażeń. Generalnie próbuję trafić w działo. O, tutaj widzicie, że artyleria mi uszkodziła gąsienicę. Generalnie próbuję trafić zawsze w działo z haeków, żeby uszkodzić, bo może mieć zawsze dwa zestawy naprawcze. Zobaczcie teraz, 197 dostał w działo. Zawsze może mieć dwa zestawy naprawcze. O ile pierwszym zestawem naprawi, to drugim już, jeśli drugim nawet naprawi, to później już nie naprawi niczym. Także będzie miał gorsze losowania i w ogóle. Kolejne, no niestety 56 słabo, ale ciągnę z haeków, walę do tego E100. Lepiej mu gryźć powoli i niewiele życia niż tutaj foch. Ten fosz raczej, tego fosza też działo.
Próbuję celnąć. No nie celnąłem dokładnie tam, gdzie chciałem, ale być może rozwaliłem mu. On niestety zdingował mi, bo być może rozwaliłem mu to działo. Niestety też nie mam tego perka, co pokazuje. W każdym bądź razie nie jest źle. 728 jeszcze mu zostało. Tego S-setka już widzicie podjeżdża. Ale do S to o, teraz mi zdingował haek. W tej chwili ładuję już szóstego heka. Miałem ich tylko 10, ale po tej bitwie chyba rozważę troszeczkę zwiększyć sobie ilość tych heków, bo one, jak widzicie, bardzo się przydają. Jeżeli wyrzuci nas na wyższe tiery, to bardzo się przydają. Tutaj zauważyłem Focha, że atakuje to T54 i chciałem mu pomóc, ale sobie dał radę bez problemu. Ta esetka bardzo chce mnie tu uszkodzić. Bardzo, ale to bardzo. No nie powiem, bo ja też chcę ją uszkodzić, ale widzicie, że arta tu trochę pomaga. Bardzo dobrze. No i co, wyjeżdża. No niestety ja nie miałem czystego strzału, nawet nie strzelam. Tutaj Foch, bardzo dobrze, 155. Kolejny strzał dobija esetkę. Esetki już nie ma, jest jeszcze Foch 9 tieru z drugiej strony, ale to też od arty za chwilę dostanie, jak możecie zauważyć. Czy nie wiem, czy zauważycie, czy... O, właśnie, w tej chwili od artylerii. No i tutaj też jest dobre miejsce, tylko właśnie w ten sposób, co ja tu załadowałem standardowy nabój. No jak Tigera nie trzeba heków stosować standardowym, tylko dobrze trzeba trafić. Także tu padł niestety Foch 155, ale tak, T54 widzicie, że próbuję przytrzymywać go. Ja zdejmuję mu gąsienicę, od razu zadając obrażenia. Tu w niemieckich czołgach <laughs> niestety jest bolączka, ale tu on założył to i próbuje się obracać. No i ja przeładowuję i pomagam temu T54, załatwiamy go wspólnie. Tutaj na czacie widzicie, że tu gratulacje. No, <laughs> niestety kawał dobrej roboty. No i jest esetka kolejna i właśnie z tą esetką się tu spotkam. Oko w oko, można powiedzieć. 11 do 9, zadałem w tej chwili już 2120 obrażeń. No może nie za dużo jak na to działo, gdybym od razu z AP strzelał nabojów, byłoby do wiele więcej. Ale sami zauważyliście, że ta esetka wcześniejsza niestety uniemożliwiłaby mi w ogóle zadanie jakiejkolwiek obrażeń, bo no dyngi byłyby non-stop. Chyba że bym dobrze celował, ale żeby w weak spota jakiegoś trafić, musiałbym wyjechać i właśnie tego weak spota próbować trafić, a wtedy on za 800 zdjąłby mi. No i po co? A tak mogłem sobie strzelać z heków, zadawać po 200 obrażeń, a przynajmniej jemu rozwalić jakieś moduły. Tutaj ona się wychyla, znaczy wychyla, ja się wychylam, a ona próbuje mnie trafić. Jednak no niestety Ja tak bardzo i prosto nie dam się podejść. O, widzieliście, właśnie arta próbowała. No i bardzo dobrze, nie trafiła. W tej chwili mam jakieś 30 sekund. No i jedzie. Tutaj chcę zdjąć mu gąskę, żeby go zatrzymać, żeby nasza artyleria miała cel, ale niestety zdingowałem. No, hajeki też dingują, niestety. Tu kolejny hajek. W tej chwili będę tylko z hajeku strzelał, dopóki mi się nie skończą, dopóki on nie podjedzie. Widzicie, że pierwsze obrażenia 157, może nie za dużo, tak jak powiedziałem wcześniej, lepiej zadawać jakiekolwiek obrażenia lub w newralgicznym, czy w, nie wiem, w sytuacji, w której jesteśmy bez wyjścia, można powiedzieć, tu w działo, próbuję mu strzelić, rozwalić to działo. Widzicie, kolejny raz arta strzeliła, nie trafiła mnie. Ja tu się wychylam tylko tyle, ile muszę, cofam się. No i w tej chwili będę próbował zdjąć gąskę, tę gąskę zdejmę, ale widzicie, że miał zestaw naprawczy, naprawił się, bo to jest za krótko, żeby on się zdążył naprawić z perków tylko. Widzicie, ile mi zadaje obrażeń. 600, prawie 700 przez taranowanie też mi zadaje. No i tak, w tej chwili heki mi się już skończyły, będę próbował strzelać ze zwykłej amunicji. On strzela do mnie, ale o właśnie widzicie, dinguje. I tu nie przycelowałem, bo mogłem przycelować, ale to jest, wiecie, spotykacie taki czołg, to jest dużo nerwów. I tu jest właśnie słaby punkt tej esetki. Ja tu się cofam, żeby być trochę z górki. I strzelam właśnie tu pod tę wieżę, ładuję mu za maksymalną wartość. I kolejne moje strzały będą właśnie w tamto miejsce. Widzicie brak penetracji, kolejne. To już jest drugi strzał, kiedy mógł mnie za 800 strzelić. Tu widzicie mój strzał 464. Zdjąłem mu, on mnie strzela, no niestety teraz mnie trafia aż za 800, także widzicie, jaki to jest groźny, bardzo groźny przeciwnik. Tutaj no muszę wezwać pomocy, no bo niestety. Tu kolejny raz za 461 i esetce zostaje 190 obrażeń tylko. Ale niestety ja mam uszkodzone działo, nie mam zestawu naprawczego, nie mam jak go naprawić. Widzicie właśnie, że esetka nie trafiła mnie. Bo gdyby mnie trafiła, to być może byłoby już po mnie. Nie trafiła mnie, ja tu przeładowuję. Przeładowuję 14 sekund, tam niecałe praktycznie. Jeżeli on ma uszkodzone działo albo amaraka, to ładuje dużo, dużo dłużej. Widzicie, tu zaraz pewnie zdinguje kolejny raz. Arta przyjechała mi pomóc, nie trafiła, bo gdyby trafiła, to już by było po Filipku. Widzicie właśnie, że kolejny zdingował. Tu tak w ogóle zastanawiam się, dlaczego wcześniejszy strzał był... Dlaczego wcześniejszy strzał był nieprzebity? No ale no niestety. W tej chwili rozwaliłbym go, ale pomógł mi jak pancer E100. No i bardzo dobrze. A, no, miałbym fraga, ale on mi pomógł, więc nie było tak źle. No i co? 4043 obrażeń, jak widzicie 14 do 10, to praktycznie już jest koniec. Tam esetka kolejna dojeżdża, widzicie na A0 do artylerii. 3 fragi mam. Zostało mi 212 HP. No nie jest to tak źle, choć no myślałem, że spotkanie z esetką będzie wyglądać gorzej, ale jak widzicie, dla ogarniętego gracza esetka nie jest wcale żadnym przeciwnikiem. O ile wiecie, jak strzelać i o ile ten ktoś dinguje. Tutaj na ekranie końcowym, podsumowującym, niestety, ale przy robieniu screena zawiesił mi się komputer i screena nie zrobiłem, ale dzięki stronie wotreplays.com mogę sobie powtórkę wrzucić i tu praktycznie mam to samo, co bym miał w grze, więc widzicie, że zarobiłem 57 764, oczywiście to jest zarobek brutto, 1610 expa. No i co, jak tu sobie posortujemy, to widzimy, że zadałem najwięcej obrażeń, najwięcej fragów, najwięcej doświadczenia oraz potencjalne otrzymane obrażenia to jest 4150 i zadałem obrażeń 4043. Bardzo dobry wynik według mnie. Zarobiłem netto 19 664. Także myślę, że walka Wam się podobała. Dzięki serdeczne, zapraszam ponownie wkrótce. No i trzymajcie się, cześć.